Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Przedsiębiorcy to fundament naszej gospodarki, fundament naszego państwa, jeden z filarów naszej niepodległości i suwerenności. O tym niezwykle ważnym fakcie należy nieustannie przypominać. I to rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, chcąc ulżyć przedsiębiorcom, obniżał podatki, między innymi podatek PIT obniżony z 18% do finalnych 12%. Dodatkowo kwota wolna od podatku jakiegokolwiek PIT została zwiększona z 3000 zł do 30 tysięcy złotych rocznie. To duża ulga w stronę przedsiębiorców. Oczywiście nie wolno zapominać też o rosnących potrzebach w służbie zdrowia i zabezpieczyć finanse na te rosnące potrzeby. Stąd składka zdrowotna i zmiany w tej składce zdrowotnej zostały zaproponowane jednocześnie z obniżką podatku, tak żeby ta składka zdrowotna była inaczej rozliczana. Państwo mieli swoje propozycje w kampanii wyborczej. Minął już długi czas, od kiedy mogą je państwo realizować. To kwota wolna podniesiona do 60 tysięcy, która nie została zrealizowana. To obietnica powrotu do tej składki, która była, która też nie została zrealizowana, więc państwo nie realizują tych obietnic, które sami zakładali, a bombardują cały czas poprzedników. No myślę, że już czas najwyższy zacząć po prostu swoje realizować obietnice, a nie cały czas bombardować półtora roku swoich rządów, cały czas opowiadać o tym, jak to było niekorzystnie, kiedy ja mówię o tych faktach, które były korzystne dla przedsiębiorców. Myślę, że niekorzystną sytuacją, jeśli chodzi o służbę zdrowia w Polsce, jest to, że NFZ jest monopolistą i tutaj faktycznie jest pewna taka niedołężność tego systemu, który jest skupiony wokół finansowania z jednego źródła NFZ-u i to jest pewien rodzaj patologii, gdzie ten NFZ w zasadzie narzuca swoje zasady chociażby szpitalom powiatowym, teraz nie wypłacając im nadwykonań, czy nie kontraktując, jak tutaj pan senator mówił, nie kontraktując potrzebnych kontraktów, na które czekają mieszkańcy. I tutaj możecie Państwo zaproponować zmiany. Oczywiście tego nie robicie, ale tutaj należałoby zaproponować w ogóle reformę służby zdrowia, bo jak widać, system się nie spina. I mimo że on się nie spina finansowo, to Państwo jeszcze zabierają kolejne środki z tego systemu, 4,3 miliarda, zamiast przerzucić te środki chociażby z proponowanego przez nas źródła, czyli z pieniędzy na telewizję publiczną, chociażby w likwidacji. To jest źródło, które mogłoby uzupełnić te braki. Państwo tego też nie robią. Ale przeraża mnie to lekkie podejście do finansów, bo to jest zarówno w kwestii budżetu, którego deficyt jest niewyobrażalny, niespotykany w historii Polski. Budżet państwa nigdy nie był w takim stanie. Dodatkowo przerażająca jest sytuacja w budżecie tego wspomnianego, niesławnego już Narodowego Funduszu Zdrowia. NFZ jest też w zapaści. Co będzie po wyborach prezydenckich, jeśli wygra wasz kandydat i będzie nowelizacja budżetu, to Polacy odczują na własnych kieszeniach i odczujemy to wszyscy, patrząc na załamanie gospodarcze i załamanie finansów całkowite, finansów publicznych. O tym trzeba mówić przy okazji tej zmiany ustawy, ponieważ jest to półśrodek. To nie jest wyjście w stronę przedsiębiorców, to nie jest wyjście w stronę reformy służby zdrowia. To jest po prostu półśrodek do tego, żeby jakoś dojechać do wyborów prezydenckich. I przeraża mnie, szanowni państwo, nie to, że nie jesteście jednością w koalicji, ale przeraża mnie podejście też państwa z lewicy, którzy nie szanują też ciężkiej pracy przedsiębiorców. I tutaj też nie ma zgody w waszej koalicji co do tego, jak do tego podejść. To jest po prostu jeden wielki chaos, zarówno w finansach, jak i w waszym podejściu do reformy służby zdrowia, jak i do pracy przedsiębiorców. Trzeba to uporządkować. My mamy konkretne rozwiązania na ten temat. Przedstawiliśmy poprawki dotyczące załatania tej dziury w NFZ-cie. Jeżeli one nie będą poparte przez większość w Senacie, to będziemy niestety zmuszeni głosować przeciw tej ustawie, choć jest ona wyjściem z jednej strony w stronę przedsiębiorców, to z drugiej strony wprowadza chaos w służbie zdrowia i to jest nie do pogodzenia. Trzeba szukać takich rozwiązań, które by były zarówno proprzedsiębiorcze, jak i porządkowały finanse budżetu i finanse Narodowego Funduszu Zdrowia.
To jest wykonalne, to jest możliwe, ale trzeba realizować to z głową, a nie tylko pod wybory prezydenckie. Dziękuję bardzo.